Akcja Użyj Serca Nie Pięści to akcja zwracająca uwagę na problem przemocy domowej. Problem, który dotyczy każdego bez względu na wiek czy na płeć. Akcja, która zwraca uwagę, że przemoc domowa w okresie pandemii bardzo się nasiliła, bardzo dużo żniw zebrała. Pluszowe misie z opatrunkami, z bandażami, z plastrami. Te misie mają obrazować ofiarę przemocy. Robimy tę akcję, ponieważ problem przemocy domowej ciągle jest zamiatany pod dywan. Ciągle udawane jest, że tego problemu nie ma, a pandemia bardzo mocno go nasiliła. Zawsze problem istniał, a pandemia jeszcze bardziej zwiększyła ten problem. Dlatego zachęcamy do nagłaśniania naszej akcji. Happening polega na nagłaśnianiu tematu, happening polega na zwracaniu uwagi na problem. Za happeningiem idzie oczywiście również realna pomoc z naszej strony, ze strony ośrodków wsparcia dla ofiar przemocy w rodzinie. Natomiast przede wszystkim osoby, które doświadczają przemocy, muszą dowiedzieć się, że nie są same. I po to też jest również ta akcja. Jeżeli znajdziecie takiego misia gdzieś w swojej miejscowości, zróbcie sobie z nim zdjęcie i umieśćcie w internecie, używając hashtagu Użyj Serca Nie Pięści. Naszą akcją mówimy stop przemocy domowej.